Jak wyglądało życie Indian Guarani czterysta lat temu? Czy misjonarze rzeczywiście przynieśli im pokój i dobrobyt? Czy rdzenni mieszkańcy czują się przez nich ograbieni z własnej kultury i tradycji? Pewnie nie znajdziemy odpowiedzi na te pytania, ale warto spróbować. Zabierzemy Was dziś w gęste, soczyste, zielone lasy, do miejsc, w których zatrzymał się czas, na pogranicze Brazylii, Argentyny i Paragwaju. Wjeżdżamy do Argentyny. Wita nas parne powietrze i dźwięk cykad. Kierowca wysadza nas pośrodku niczego. Ruszamy pylistą drogą w stronę lasu. Zrobiło się bardzo gorąco i lepko. Wszędzie widać tylko dwa kolory – ceglanej ziemi i ciemnozielonych liści drzew. Poza nami nie ma nikogo, kto chciałby zwiedzać Santa Ana, więc trafiła się nam prywatna wycieczka z przewodniczką. Znajdująca się niedaleko Posadas Santa Ana należy do transgranicznej grupy misji, które w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku zostały wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Takie rzeczy, że człowiek nawet nie pomyślał. Co to za cmentarz w ogóle, bo nie chcę się pytać?
Historia misji na tych terenach brzmi jak bajka. Wszystko zaczyna się w tysiąc sześćset dziewiątym roku, kiedy jezuici przybywają do Brazylii. Przez dziesięciolecia pracują z Indianami i tworzą na terenach dzisiejszego trójstyku granic trzydzieści redukcji. Z narracji przewodniczki wyłonił nam się sielski obraz doskonałego współżycia. Problemem byli podobno tylko Portugalczycy, którzy porywali Guarani i sprzedawali ich do niewoli. Wszystko nagle się urywa w tysiąc siedemset sześćdziesiątym siódmym roku, gdy hiszpański król stwierdza, że Indianie bardziej się przysłużą jako niewolnicy niż jako poddani i usuwa jezuitów z Ameryki Południowej. Prosty rachunek.
Żeby nie było tutaj, jak w tym filerze, to się nazywa chyba ruiny, nie wiem.
Wchodzimy teraz na cmentarz misyjny, który od końca dziewiętnastego wieku aż do lat osiemdziesiątych wieku dwudziestego był używany przez mieszkańców Santa Ana. Misja nas wciąga. Nie jest dobrze zachowana. Od końca dziewiętnastego wieku aż do lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku mieszkańcy pobliskiej miejscowości będą wykorzystywać kamienie z zabudowań misyjnych do budowy nowych domów, a tutejszy cmentarz stanie się cmentarzem miejskim. Nie szukamy tu jednak pięknej architektury. To właśnie przyroda wdzierająca się w sypiące się mury robi na nas największe wrażenie.
Troszeczkę w lewo minimalnie, o.
Z Santa Ana jedziemy do San Ignacio, gdzie znajduje się najbardziej znana jezuicka misja.
Odznaczamy miejsce. Znajdujemy się właśnie w misji jezuitów San Ignacio Mini w Argentynie i będziemy sobie teraz oglądać właśnie, jak taka misja wygląda. To jest najlepiej zachowana misja w całej Argentynie. Właściwie to może nie tyle zachowana, co najlepiej zrekonstruowana. I przy wejściu do misji już sobie zobaczyliśmy, znajduje się wspaniałe muzeum, w którym można poznać historię pobytu jezuitów tutaj na tych terenach brazylijsko-argentyńskich. Właściwie od tysiąc sześćset ósmego roku, kiedy to przyjechali do Ameryki Południowej, aż do tysiąc siedemset sześćdziesiątego ósmego, kiedy dekretem króla musieli się wynieść z Ameryki. Wchodzimy właśnie do kościoła, czy raczej ruin kościoła, tego co pozostało po kościele w misji San Ignacio Mini. Możecie zobaczyć, wszystko to przypomina dokładnie plan filmowy z filmu Misja. Tutaj widać ruiny kościoła, a tutaj plac. Jesteśmy właśnie na terenie misji San Ignacio i odbywa się tutaj protest rdzennych mieszkańców przeciwko nierównemu traktowaniu. Gracias. San Ignacio Mini oferuje wieczorne zwiedzanie. Po ciemku wchodzimy na teren misji prowadzeni przez przewodnika z latarką. Na czterdzieści minut przenosimy się do innego świata. Na wodnej parze i murach budynków wyświetlane są postaci Guarani i misjonarzy, które ożywają w ciemności. Misje wydają mi się teraz utraconym rajem.
Znów ruszamy w trasę. Jedziemy do Paragwaju. Kolejne przystanki to misja Trinidad i misja Jesus, do których można dojechać busem z Encarnación.
Właśnie będziemy przechodzić przez granicę argentyńsko-paragwajską. I będzie teraz przygotowywać terere, <laughs> czyli takie typowe mate, które się tutaj pije w Paragwaju. Na zimno.
To nasz drugi dzień w Paragwaju. Wsiadamy w Chicken Busa i jedziemy oglądać misje jezuickie. Niedaleko Encarnación znajduje się Trinidad. Jest dużo lepiej zachowana niż misje argentyńskie i wydaje się dużo bardziej dostojna.
Znajdujemy się właśnie w Paragwaju, w misji Trinidad, to najbardziej znana paragwajska misja jezuitów. I miejsce, które widzicie tutaj, to jest bazylika tej misji, która została stworzona przez włoskiego architekta. Doskonale to widać, widać tutaj też ślady europejskie, bo bazylika została stworzona na wzór kościoła Il Gesù w Rzymie. Misja powstała w tysiąc siedemset dziewiątym roku i istniała zaledwie trzydzieści kilka lat, bo później jezuici zostali wygnani edyktem króla hiszpańskiego z Ameryki Południowej.
Fue hallado en más de mil fragmentos, fue hallado a pedacitos, pero todas las piezas que vemos lo que sería la maqueta de la misión completa en su momento. Entrada principal.
Z Trinidad bierzemy taksówkę do Jesus. Dosyć naiwnie myśleliśmy o przejściu pieszo, ale okazuje się, że misje są od siebie oddalone o kilkanaście kilometrów. Schemat zwiedzania jest podobny. Przewodniczka opowiada o misji i pozwala eksplorować do woli. Tym razem można wejść na mury i obejrzeć obiekt z lotu ptaka. Już nie rozróżniam tych wszystkich misyjnych opowieści. Stopiły się w mojej głowie w magmę wraz z obrazami filmu z Robertem De Niro i hukiem wodospadów Iguazu. Zupełnie mi to nie przeszkadza. Zawsze miałam problem z nadmiarem informacji, które próbuję usilnie zapamiętać. Powtarzam daty i nazwiska, jakbym zaraz po wyjściu z misji miała prowadzić wykłady na temat jej historii. Jedynym ratunkiem jest przesyt.
Kończymy naszą podróż po jezuickich misjach. Gdybyście mieli kiedyś możliwość zobaczyć je na żywo, nie przegapcie okazji.